Jesteśmy placówką, która od siedemdziesięciu lat odpowiada na potrzeby rynku pracy.
C K Z I U jest jedną z najlepszych szkół w powiecie żarskim, nie oszukujmy się.
Ciekawe zajęcia, dużo możliwości.
Dziś mamy eleganckie warsztaty, wózki, spawanie, kursy, prawo jazdy.
Ogólnie polecam tą szkołę, bardzo mi się tutaj podoba, to myślę, że to jest dobry wybór.
Jestem dyrektorem Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Żarach, placówki, która istnieje od siedemdziesięciu lat, ale w ubiegłym roku przeszliśmy reorganizację, staliśmy się Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego ze względu na olbrzymie zapotrzebowanie na naszych absolwentów na rynku pracy. Jesteśmy placówką, która od siedemdziesięciu lat w zasadzie odpowiada na potrzeby rynku pracy. Jesteśmy skoncentrowani na tym, aby rynek pracy otrzymywał absolwentów wyposażonych w umiejętności niezbędne do funkcjonowania tutaj w lokalnym przemyśle. Od dziesięciu lat funkcjonuje też u nas kierunek elektryczny, a od pięciu lat kierunek logistyczny.
Mechanikiem samochodowym nazywamy specjalistę zajmującego się naprawą aut, ale nie tylko. Może on też dokonywać niezbędnych regulacji w pojeździe i kontrolować jego stan techniczny, ale także stopień zużycia podzespołów i układów. Uczący się w tym kierunku stają się specjalistami z dziedziny naprawy i eksploatacji pojazdów samochodowych, a także diagnostyki samochodowej.
Zapotrzebowanie na mechaników pojazdów samochodowych jest bardzo duże. Po skończeniu tego kierunku uczniowie mogą znaleźć pracę w stacjach obsługi pojazdów samochodowych, zakładach produkcyjnych i naprawczych pojazdów samochodowych, salonach sprzedaży samochodów i instytucjach zajmujących się obrotem częściami samochodowymi, w przedsiębiorstwach transportu samochodowego, w przedsiębiorstwach doradztwa technicznego dotyczącego motoryzacji, a także firmach zajmujących się likwidacją i recyklingiem pojazdów samochodowych.
Jestem Alan Halikow w drugiej klasie zawodowej, zasadniczej szkoły zawodowej, mechanik pojazdów samochodowych. Mhm. To jest wyważarka do kół. Tutaj y, jest obsługiwana numerycznie. Mm, Ja akurat wybrałem tą szkołę ze względu na mojego ojca. Mój ojciec też jest mechanikiem. Jakby zaraził mnie tą pasją do y, samochodów. Ja bardzo polecam tą szkołę, są bardzo, do, bardzo mili nauczyciele. Na praktykach, <laughs> na praktykach też jest, te, też jest bardzo no, fajna atmosfera. Ogólnie na praktykach można sobie porozmawiać nieraz nawet, nawet z praktykantami, z, pa, z panem od praktyk.
Znajdujemy się na stacji diagnostycznej, gdzie uczniowie w ramach swoich zajęć dokonują diagnostyki pojazdów samochodowych w ramach ćwiczeń. Uczniowie tutaj zajmują się diagnostyką do kwalifikacji M osiemnaście. Mają do dyspozycji całą linię diagnostyczną, taką samą jak na stacji diagnostycznej. Oprócz tego znajdują się tu jeszcze urządzenia do diagnostyki samochodu, czyli diagnoskop, do diagnostyki wtryskiwaczy, hamulców, zbieżności, do diagnostyki wałów korbowych.
Uczniowie w ramach zajęć uczestniczą również w miesięcznych praktykach. Te praktyki odbywają się w zakładach pracy i tam uczą się również zawodu.
Nazywam się Michał Krajniak, chodzę tutaj do trzeciej klasy Technikum Pojazdów Samochodowych w Centrum Kształcenia Ustawicznego i Zawodowego w Żarach. No i z kolegą zajmujemy się tutaj badaniem wtryskiwaczy. Czy jest dobre ciśnienie podawane, czy jest dobry kąt wtrysku.
W ramach zajęć pozalekcyjnych uczniowie również zajmują się renowacją starych motocykli, motorowerów. E, działają w kółku na zajęciach pozalekcyjnych. Tu mamy przedstawione jeden z modeli Komara już po renowacji. Natomiast tutaj z boku jest przedstawiona jeszcze W S K sto dwadzieścia pięć, która jest przygotowywana do renowacji, czyli na razie jest e, szykowana do malowania, jak również będzie remontowany cały silnik.
Jestem nauczycielem zawodu w kwalifikacji M dwanaście, czyli elektryczne i elektroniczne wyposażenie pojazdów samochodowych. Znajdujemy się tutaj w pracowni elektrotechniki samochodowej, gdzie uczymy się podstaw elektrotechniki, czyli wszystkich praw związanych z zasilaniem prądu, prądem elektrycznym.
Uczniowie rozpoznają różnego rodzaju elementy elektryczne, sposoby ich podłączania, sposoby analizowania działania, następnie usuwania usterek. To jest taki dział właśnie zapoznawczy. Następnie dalszym ciągiem tej pracowni M dwanaście jest pracownia, gdzie już korzystamy z samych pojazdów i naprawy odbywają się przy rzeczywistych pojazdach, używając do tego odpowiednich narzędzi diagnostycznych, jak skaner K T S pięćset czterdzieści Boscha, jak również przyrządy do pomiarów bezpośrednich, jak multimetry, oscyloskop do badania sygnałów i generator sygnałów.
Znajdujemy się na dziale elektrotechniki samochodowej oraz obsługi samochodów. Dział jest przeznaczony do, w założeniu ma, ma wykonywać usługi na rzecz klientów zewnętrznych, prawda? Dlatego też mamy tutaj podnośnik i bezpośrednie wypro-, wyprowadzenie, wyjście na, na zewnątrz. Nie? Uczniowie będący tutaj, no, ma, ma, przed nimi stawia się dużo wyższe wy-, wymagania niż przed innymi tam uczniami wykonującymi tylko ćwiczenia, ponieważ pracujemy z, z samochodami powierzonymi. Także <laughs> to już nie, mo-, nie można sobie pozwolić na, za, na, na lekkie podejście do tematu.
Kształcimy w kierunkach przede wszystkim mechanika pojazdów samochodowych, elektromechanika pojazdów samochodowych. Jest to w kwalifikacji zawodowej określone jako M osiemnaście mechanik pojazdów samochodowych i M dwanaście jako elektromechanik pojazdów samochodowych. Te wszystkie maszyny, urządzenia są na warsztacie i tego uczymy. Zawitał dwudziesty pierwszy wiek, zawitały nowe technologie i tego się musimy trzymać. Oczywiście nasza szkoła również kształci z dziedziny logistyka i z dziedziny elektryka wysokonapięciowego oraz elektryka utrzymania ruchu.
W trzeciej klasie y, organizujemy w szkole y, kurs i egzamin sepowski tak zwany, albo kurs kwalifikacyjny do jednego K V.
No stowarzyszenie, proszę Państwa, zajmuje się tym, żeby uzupełniać te braki, które są brakami wynikające z programu nauczania, ponieważ nie ma zawodu spawacza w szkole, bo nie ma, ale są uprawnienia spawacza, w związku z tym no, szkoła nie może robić, stowarzyszenie to uzupełnia.
Nasi uczniowie i nie tylko nasi, z różnych szkół przeprowadzają tutaj szkolenia na kursy takie jak metoda M I G, metoda T I G, metoda M A G i dodatkowo jest tak zwane cięcie plazmowe. Te cztery kategorie przeprowadzamy, uczą się uczniowie tutaj na tej spawarni. Kursy, najpierw jest teoria, później jest praktyka, mają uczniowie nieodpłatnie. Pracodawca zwraca bardzo uwagę, kto jakie ma uprawnienia. I taki uczeń, który ukończy naszą szkołę, jest na rynku bardzo przydatny i potrzebny dla przyszłych pracodawców.
Stowarzyszenie Edukacja Technika powstała z inicjatywy tak naprawdę grupy nauczycieli i prowadzimy kursy zawodowe, dodatkowe. Tak, prowadzimy kursy do jednego K V, prowadzimy kursy wózków, prawo jazdy, kategorii B, kategorii B do E i tak dalej. Wszystkie rodzaje.
Nazywam się Jolanta Kula, kończę trzecią klasę mechanika pojazdów samochodowych. Ukończam tę szkołę z kursem prawo jazdy kategorii B oraz kursem na wózki widłowe. W tym samym czasie robię kurs spawacza. Na Żarach jest dużo firm spedycyjnych, które właśnie potrzebują osób, które ukończyły wózki widłowe, więc dlatego postanowiłam skończyć ten kurs. Poza tym szkoła to refunduje i to jest fajne zajęcie, bo można sobie dużo kursów porobić i w sumie zająć sobie czas wolny. Ciekawe zajęcia, dużo możliwości, fajni nauczyciele.
Możemy prowadzić te kursy bezpłatnie dla naszej młodzieży, tutaj szkoły C K Z I U oraz wszystkich szkół należących do powiatu żarskiego w ramach projektu Modernizacja Kształcenia Zawodowego w powiecie żarskim. Te kursy prowadzimy my komercyjnie, ale te wszystkie kursy dajemy bezpłatnie dla naszych uczniów. A stowarzyszenie to nie tylko kursy. Myśmy poszli w tak naprawdę sprawy manualne, szkoła zawodowa, szkoła techniczna, robimy sprawy manualne i powołaliśmy kilka sekcji. Jest sekcja modelarska. Skleić model to nie jest takie proste. Wymalować go, zrobić tego atelier, to jest prawdziwa sztuka.
Dzień dobry, nazywam się Paweł Śniatecki. Zaczynałem jako uczeń tej szkoły w zespole szkół samochodowych. Teraz kończę tą szkołę jako już Centrum Kształcenia Naukowego. Tą pasję, jak tu widzicie, zaraził we mnie pan Pias- Paweł Piaskowski z warsztatów. On też bawi się w offroadzie. Tak nauczyłem się trochę od niego, trochę mi podpowiedział. Nadaje się bardzo na reklamowanie naszej szkoły. Można potem stwierdzić, co tu tworzymy w tej szkole, co naprawiamy, co projektujemy. Zachęcam bardzo do tej szkoły. To nie jest tak, jak tam ludzie mówią, jest tu naprawdę dużo fajnej zabawy i pracy, można się dużo nauczyć, nauczyciele są bardzo w porządku, pomocni. No myślę, że każdy będzie zadowolony. Jeśli ktoś interesuje się taką pasją, samochodami, offroadem, także na pewno tutaj się odnajdzie.
Szkoła jest skoncentrowana na tym, jak już wspomniałem, żeby realizować czy pomóc realizować plany inwestycyjne i plany produkcyjne lokalnych zakładów pracy, co nie oznacza, że tylko Żary są naszym rynkiem, nazwijmy to zbytu. Nasi absolwenci znajdują pracę czy po stronie zachodniej w Niemczech, ale też z tego, co widzimy, śledząc losy absolwentów, świetnie radzą sobie w Anglii, w Norwegii, w krajach bardzo wysoko rozwiniętych, w których rzeczywiście te umiejętności zawodowe są weryfikowane przez no, codzienne jak gdyby funkcjonowanie w, w przemyśle.
Wszyscy pracodawcy chętnie przyjmują naszych absolwentów i są z nich zadowoleni. W każdym zakładzie pracy spotykam naszych absolwentów i zawsze spotykam się z jak najlepszą opinią o naszych absolwentach.